Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, mamy dzisiaj Wigilię. No i nagrywam dla Was daily vloga, bo z Wigilii jak można byłoby nie nagrać vloga dla Was. Natomiast kilka słów wytłumaczenia, dlaczego tak zniknęły vlogmasy i co się znowu wydarzyło. Więc wydarzyło się życie, słuchajcie, nie ogarnęłam tego wszystkiego totalnie, nie ogarnęłam w tym roku tego okresu przedświątecznego. Poza tym najpierw się Michał rozłożył, leżał chyba z 2 dni plackiem, ale na szczęście już jest ok. Natomiast jak słyszycie po moim głosie, ani mnie nie rozłożyło, nie miałam żadnej gorączki, nic mi, wiecie, nie było większego, natomiast tak mnie wymęczył kaszel i właśnie taką chrypkę cały czas miałam, tak by na krtań mi to wszystko poszło, że no nawet nie byłam w stanie mówić. Jednego dnia w pracy rano zaczęłam mówić, po prostu, no <laughs> zabrakło mi głosu, słuchajcie, więc i ten czas w ogóle taki dynamiczny teraz przedświąteczny mnie totalnie pokonał. Praca, dom, jakieś obowiązki, ale tak naprawdę totalnie, że ja nawet nie miałam 2 minut, żeby właśnie odpalić kamerę i powiedzieć do Was cokolwiek, nawet żeby zrobić jakiś, nie wiem, kilkudniowy vlog. Przerosło mnie totalnie ostatni czas, więc no niestety tych <laughs> vlogów nie było, ale już nagrywam i myślę, że po świętach też będzie spokojniej, tak ogólnie będzie spokojniej, więc wrócę też do regularnego nagrywania. No i tak, kochani, i co właściwie ja chciałam <laughs> Wam powiedzieć, to kilka słów na temat tej szczoteczki z Foreo, ponieważ ostatnio Wam obiecałam, że jak tylko użyję, to dam Wam znać takie, wiecie, pierwsze wrażenie. No i powiem Wam, że jest różnica, jakby inne takie odczucia są używając tej szczoteczki z Foreo. Ona jest też przede wszystkim dużo delikatniejsza niż ta z Dermofuture. I jak pierwszy raz umyłam twarz tą szczoteczką, to miałam aż takie wrażenie, że ona nie myje, że muszę ją docisnąć do skóry. Natomiast to jest tylko takie odczucie, ona bardzo ładnie domywa, ta skóra jest naprawdę taka gładka, wygładzona, no rewelacja. Natomiast co nie podoba mi się w tej szczoteczce, a bardziej mi się podobało w Dermofuture, to ona ma takie mało przyjemne te wibracje, ten masaż taki. Ona jest taka, nie wiem, czy to będzie słychać, ona tak bardzo agresywnie w ogóle działa. I ten masaż nie jest taki przyjemny, tak te wibracje nie są takie spokojne, tylko one są takie dosyć mocne i agresywne, więc akurat w Dermofuture bardziej mi się to podobało niż w Foreo. Natomiast powiem Wam tak, czy jest jakaś różnica i czy warto płacić 3 albo nawet 4 razy tyle za tą szczoteczkę? Myślę, że nie. Myślę, że nawet jeżeli tamten silikon nie jest jakościowo tak dobry jak ten z Foreo, no to wiecie, mając Foreo, nie wiem, 2 lata, to zawsze co rok można sobie kupić Dermofuture i nie no, jest delikatniejsza. Czuć, że ta jakość jest troszeczkę inna, że jest lepsza. Ale moim zdaniem to nie jest warte, wiecie, właśnie 3 czy 4 czterokrotnej ceny z Dermofuture, więc Jeżeli macie ochotę na Foreo, to jak najbardziej, bardzo fajna szczoteczka i od razu jak wróciłam do mycia twarzy szczoteczką, to ja po prostu czuję, że ta skóra od razu jest taka wygładzona, jakieś takie, wiecie, delikatne zaskórniki, te, które najczęściej nam się pojawiają na nosie, czy u mnie gdzieś tutaj właśnie na policzkach. Moment po prostu, 3-4 użycie takiej szczoteczki i ta skóra jest po prostu tak doczyszczona, że właśnie potem właśnie jakiś peeling raz, dwa razy w tygodniu i macie taką buzię. Dobra, więc przechodzę do porannej pielęgnacji i robię sobie kawę, chwilę takiego porannego relaksu, bo jest chyba 7:40, słuchajcie. I działam dalej, ogarniam do świąt.
Słuchajcie, ja już działam, sernik się już piecze, to będzie sernik z rosą. Jak słychać, zmywara już pierze kolejne pranie, także ja tutaj dynamicznie w kuchni. Tutaj mi się moczy groch, tutaj mi się moczą grzyby suszone. To będzie oczywiście kapusta z grochem i z grzybkami. I to są grzyby, które zbierał mój teściu, także wiecie, takie naprawdę fajne grzybki. Moczą się i zaraz będę się zabierać właśnie za tą kapustę. Także to. No i zaraz będę się zabierać za kolejne ciasto, czyli za piernik. Odpaliłam sobie tutaj kominek. Usiadłam pod choinką, włączyłam sobie oczywiście choinkę i zabieram się za pakowanie prezentów. Więc w sumie też Wam tak na szybko pokażę. W tym roku nie robiliśmy jakichś prezentów mega na bogato, bardziej tak uderzyliśmy w to, co każdemu było potrzebne i też trochę podpytywaliśmy, co kto by chciał, wiecie, tak pod choinkę, co się przyda, bo też nie chodziło o to, żeby wydawać pieniądze, a potem się okaże, że komuś jest to niepotrzebne, albo już coś takiego ma i tak dalej. Więc może zacznę od bardzo chcianego <laughs> prezentu dla Michała. To jest, słuchajcie, jakaś taka specjalna maszynka do golenia głowy. Jak wiecie, Michał goli się na łyso, no i właściwie co drugi dzień goli się normalną taką, wiecie, maszynką do golenia, jednorazówką. No i wiadomo, że to nie jest do końca wygodne. No i znalazł coś takiego. To jest taka maszynka, o widzicie, którą <laughs> można golić głowę właśnie dla takich fryzur, jaką nosi Michał. Więc kupiłam mu taką maszynkę. Powiem Wam, że nigdy wcześniej nie widziałam takich maszynek. Widziałam gdzieś tam na Instagramie reklamują taką maszynkę, która kosztuje prawie 2 koła, natomiast ta z Remingtona kosztowała niecałe 400 zł, więc spoko deal. No i mam nadzieję, że mu się sprawdzi, więc coś takiego. No i oczywiście mam tu też słodycze, każdy dostanie jakieś słodycze do paczki. Dla piesków, słuchajcie, mamy te takie gryzaki z jelenia, albo co tu jest? Tu jest jeleń. A i tu też jest jeleń, bo jest jeszcze koza, jakieś takie inne, ale jelonki smakują najbardziej, więc dla piesków są jelonki. Są też psie czekolady, no bo wiadomo, <laughs> nie może zabraknąć słodyczy Od Mikołaja, także słodycze dla piesków też są. Michał, może Michał. <laughs> Michał dostanie smycz, słuchajcie, nie, Eddie dostanie nową smycz, natomiast wcześniej mieliśmy M-kę. M-kę, która się rozsuwa na 8 metrów, no i Michał właściwie był sam wtedy na zakupach, przywiózł ją do domu i ona jest dużo większa niż ta M-ka, którą my mamy. Niby do 20 kg, tamta M-ka też była do 20 kg, ale ta jest tutaj taka naprawdę, zobaczcie, taka naprawdę duża. Więc jeszcze zobaczymy, najwyżej po świętach wymienimy na coś mniejszego, ale zastanawiam się, bo chyba tamtej, którą mamy, tamtego modelu już nie ma. I właśnie były albo te M-ki na 8 metrów, a mniejsza S-ka była na 5 metrów, a jednak wiecie, bo Eli nie lata bez smyczy, więc jednak jak gdzieś idziemy połazić na dłuższy spacer, to te 8 metrów to jest jednak jakaś przestrzeń do pobiegania, więc nie chciałabym mu 5 metrówki kupować. No więc tak, smycz na pewno będzie, albo ta, albo coś po prostu podmienimy. No i tak, no i pewnie czekacie na te talerze, o których Wam mówiłam i które też w sumie nie pokazywałam Wam. Właśnie chciałam Wam dzisiaj pokazać przy pakowaniu tych prezentów. Mama z tatą chcieli takie ładne talerzyki deserowe, więc trochę się naszukałam. Jak wiecie, wtedy też nagrywałam vloga i zobaczcie, tutaj takie proste talerze, nic się właściwie na nich nie dzieje, natomiast mają bardzo ładny kształt, ale od spodu zobaczcie, jak są przepięknie zdobione, także jak będą sobie tak leżały <laughs> na stole, to będzie to wyglądało bardzo elegancko, bardzo ładnie, jednak coś się tutaj dzieje, bardzo mi się podobają te talerze, są bardzo porządnie wykonane, już czuć w ręce, że to nie są takie leciutkie talerzyki, tylko już coś lepszego. No i przepięknie, przepięknie są wykonane i powiem Wam, że sama bym takie talerzyki chciała, ale na razie mamy takie zwykłe, ale jak się kiedyś wytłuką, to już to ja sobie też zainwestuję właśnie w coś takiego ładnego. Bardzo mi się podobają. Dajcie znać. I one kosztowały 19,99 za talerzyk. Z reguły właśnie cena waha się między 20 a 40 złotymi za talerzyk, natomiast no, te w TK Maxie jakość dużo lepsza, a cena też konkurencyjna. No bardzo mi się podobają. Zobaczcie. Przepiękne, przepiękne są. No i tutaj też dla Michała taty i jego żony też zażyczyli sobie jakieś kosmetyki, kolagen, perfumy, tacie się skończyły, więc też. No więc będę pakować i mam tutaj taką skrzyneczkę i tutaj właśnie będę pakować wspólny prezent dla, że tak powiem, Michała strony. Tu są jakieś słodycze, czekolady, tego typu rzeczy. No i tutaj mam taki przepiękny kosz i w ten kosz będę chciała poukładać tak ładnie te talerzyki. Też dołożyć jakaś herbatka, jeszcze jakaś kawa, właśnie jakieś słodycze i wszystko potem ładnie zapakuję w papier. No i mam nadzieję, że to będzie ładnie wyglądało i potem taka skrzyneczka czy taki kosz na pewno się komuś przyda. Chciałam, wiecie, tak ładnie to w celofan owinąć, ale nie znalazłam nigdzie celofanu. W sumie tak sobie teraz myślę, że mogłam podjechać do jakiegoś sklepu, no, do jakiejś kwiaciarni, może tam właśnie takie celofany by były. No ale nic, będzie, przynajmniej nie będzie widać, co jest od razu pod choinką, tylko będzie rozpakowywanie. Bardzo mi się ten kosz podoba i myślę, że to jest fajny, fajny pomysł. Tak troszeczkę inaczej w tym roku będzie popakowany. Mojego prezentu wam nie pokażę, bo nie wiem, co dostanę. <laughs> Michał sam powiedział, że będzie pakował. No, także ja już umyłam włosy, słuchajcie, ogarnęłam się trochę. Za mną oczywiście, wiecie co, rozpierdziel. Tutaj jeszcze, wiecie, suszyłam jakieś koce, Eda i tak dalej. No i tak, więc pakuję prezenty, składam, wszystko sprzątam, idę kończyć w kuchni gotowanie i tak dalej. No i tak, no i widzicie, ta Wigilia też na pełnej po prostu. A kto się tutaj tak szykuje na Wigilię? <laughs> Eduncio? Szczurku mój kochany! Kto będzie takim przystojniakiem pachnącym przy wigilijnym stole?
Przystojniak. Małe spa.
<laughs> Eddie nie lubi kąpieli. Znaczy przeżyje, nie? Ale właśnie musi tak stać, żeby go tak właśnie dobrze umyć.
Tak.
<laughs> Miśku mój kochany. Okej, mam nie nagrywać, tak?
Tak.
Pieska?
No nago jest.
Dobrze, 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 nago, biedny nago. Dobra, część popakowana. Tutaj już też ułożyłam te kosze. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Mega. No i tak te talerzyki też wydaje mi się, że to tak efektownie wygląda. Nie tak jak wiecie, talerzyk na talerzyk i po prostu gdzieś tam w pudełko, tylko ten kosz plus te słodycze tak poukładane, to od razu ładniej wygląda. Ja Wam powiem, że ja mam coś takiego, że ja lubię ładnie pakować prezenty, żeby nie tylko sam prezent był takim efektem wow, ale właśnie też jakby opakowanie, a dla rodziców, bo tam dla nas to tam wiecie, <laughs> mało ważne, ale dla rodziców lubię, jak jest tak właśnie ładnie. No i mam tutaj właśnie taki papier, no i powiem Wam, że nie wiem, czy to był dobry pomysł. Brakuje mi tego celofanu, ale już teraz niestety nic nie wymyślę, więc jakoś tym papierem będę musiała to ogarnąć, więc pod choinką nie będzie wyglądało jakoś ekstra, ale myślę, że jak rozpakuję i zobaczą właśnie takie ładne kosze i drewniane skrzyneczki, no to wtedy będzie w końcu to wow. <laughs> Dajcie znać, czy też tak lubicie pakować ładnie prezenty, czy w ogóle też pakujecie tak jak ja wszystko na ostatnią chwilę i właśnie jak coś potem stwierdzam, że no właśnie jakiś celofan by mi się przydał, to już jest za późno. Jak to u mnie. Wszystko zawsze na ostatnią chwilę, wiecie? Powiem Wam, że to nie były rzeczy <laughs> łatwe do pakowania. Także tutaj jest ten kosz, tutaj jest ta skrzyneczka, a tu jest twój prezent, <laughs> pieski. I się tak śmieję, że Michał mi kupił prezent z uwagi na proste pudełko do pakowania.
To jest profesjonalne pakowanie.
No bo było proste, taki zwykły karton.
To nie jest zwykłe, to jest świąteczny karton.
No tak, ale właśnie, że to były takie regularne kształty i pewnie to był jakiś, wiesz, punkt odniesienia do szukania prezentu. <laughs> Także dobra, prezenty zapakowane i tak mówię, że będziemy chodzić chyba na 3 razy do samochodu, żeby zabrać się ze wszystkim. Nie, Edu? Kto jest takim pięknym, czystym, wypranym i pachnącym pieskiem? <laughs> Ciasta praktycznie gotowe. Właśnie zrobiłam polewę na Piernik, taka polewa czekoladowa i to jest właśnie taka rolada. Tutaj tak na razie nie będzie ładnie wyglądać, bo wiadomo, że te końce trzeba ładnie dociąć przed podaniem, ale to jest taka rolada z kremem ze śmietany i mascarpone, z marcepanem, z powidłami, no i właśnie oblana taką gorzką czekoladą, więc będzie na pewno bardzo dobra. No i sernik rosa, zobaczcie, jest rosa, także sernik udany. Kapustę mam w lodówce, że się chłodzi, także powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, jak ja to zabiorę. <laughs> Bo wiadomo, że inaczej w domu na gotowo od razu pociąć na kawałki, na talerzyk. Nie wiem, jak ja to przetransportuję, <laughs> ale coś będę musiała wymyśleć. A słuchajcie, zobaczcie, jaka jest mega świąteczna pogoda. Po śniegu już praktycznie nic nie zostało. Leje deszcz, wieje, jest plus 10 stopni. Jest tak niskie ciśnienie, że po prostu z Michałem dzisiaj mamy jakiś totalny <laughs> taką totalną masakrę, że chyba zaraz robię kolejną kawę. Także tak to niestety wygląda. A miała być taka magia białych świąt, no i niestety, słuchajcie, wszystko się roztopiło. No ale cóż, ważne, że ciasta wyszły, wszystko mi się udało. Znaczy mam taką nadzieję, bo wiadomo, że jeszcze nie kosztowaliśmy, ale wygląda dobrze. Więc zaraz czas ogarnąć siebie i powoli się zbierać. Słuchajcie, w ogóle czas się szykować, a jest taka pogoda, że jest 12:40, a jest tak ciemno, jakby nie wiem, która była godzina, chyba 15. I tak leje deszcz, że stwierdziliśmy, że najpierw pojedzie Michał zawieźć prezenty na spokojnie. Popakowaliśmy to w różne worki, wiecie, mamy ten papier, to by zaraz zamokło, bo tak leje, <laughs> że ten deszcz idzie tak, wiecie, w poprzek. Więc pogoda jest naprawdę tragiczna. A też stwierdziliśmy, że tak na dwa razy będzie lepiej, na spokojnie teraz te prezenty Michał zawiezie, a potem już na spokojnie, wiecie, wezmę te ciasta, kapustę, w ogóle jedzenie, nas, Eda i tak dalej, więc teraz będę się też szykować, ale słuchajcie, kalendarz mamy do otwarcia, 4 okienka, bo skończyłam na 20 otwierać, więc mamy do otwarcia łącznie z dzisiejszym dniem 4 okienka, więc zaczniemy od 21. Zobaczymy, co tutaj mamy. O, keratyna, Professional Hair Care, o, coś do włosów, coś takiego. O, ja lubię takie właśnie różne kosmetyki. Powiem Wam, że tego jest 100 ml. Więc spoko. Ciekawe, czy to jakoś pachnie. Nie, ale powiem Wam, że ja nie do końca wszystko czuję. To jest takie strasznie gęste. O, widzicie? Taka odżywka keratynowa pewnie do włosów. Dobra. 21. 21, gdzie jesteś? Bo Cię nie widzę.
Słuchajcie, nie ma 21? <laughs> Widzę 22, widzę 23, widzę 24. Moment, co ja tu miałam? 21, a 22, dobra. <laughs> 22. I tutaj mamy... O, tu się coś w ogóle wylało. Słuchajcie, zobaczcie, cały papier jest zalany. A tu jest jakiś olejek. Olejek. Pie. Light Work. Olejek do demakijażu, słuchajcie. Cleansing Oil. O, coś takiego. Też spoko, bo wcześniej nie używałam żadnych olejków, jak jeszcze miałam rzęsy doczepiane. Natomiast teraz czasem przydało mi się i powiem Wam szczerze, że chyba najbardziej taki demakijaż oka, gdzie mam, wiecie, cienie, eyeliner i ten makijaż jest taki mocniejszy, to chyba najfajniej mi się usuwa taki makijaż właśnie olejkiem, bo to tak fajnie sunie. Moim zdaniem takie olejki sobie najlepiej radzą z takim mocniejszym makijażem, więc spoko. Tak jakby delikatnie pomarańczowo pachnie. Bardzo przyjemnie. Dobra, i to było to? Nie wiem, słuchajcie, nie umiem się dzisiaj skupić. 22 to 23. Aha, czy co ja tej 23 nie mogłam znaleźć? Nie jest. Nie wiem, czego ja nie mogłam <laughs> dzisiaj znaleźć. 23 takie małe. I tu mamy coś z Kiko. Co to jest? Eyeliner, o. Dopiero co mówiłam, że przydałby mi się jakiś nowy eyeliner. O, i to jest taki eyeliner, wiecie, ja mam wszystkie w pisakach, jakoś zawsze mi się najlepiej tym malowało kreskę. No, ale może. I to słuchajcie, też nie jest taki pędzelek, tylko to jest jakby taka, no widzicie, taka gąbeczka, ale ładnie zakończona tak na ostro, więc może będzie malować ładne kreski. Nigdy nie miałam nic z Kiko. To jest jakaś seria Green Me. O, coś takiego. Więc może dzisiaj przetestuję makijaż. Dobra, no i okienko 24, które zawsze w każdym kalendarzu teoretycznie powinno być najbogatszym okienkiem, aczkolwiek tak jak ostatnio widziałyście, zaskoczyła mnie ta szczoteczka z Foreo, bo chyba to był taki najdroższy produkt w tym kalendarzu i właśnie myślałam, że ta szczoteczka będzie takim prezentem właśnie wigilijnym, a okazało się, że nie, więc już patrzymy, co jest w okienku numer 24. Czy to będzie też coś na bogato? <laughs> Tu jest jakiś krem, la creme, nawilżający, The Rich Cream, Hydratant Rich, 15 ml.
Coś takiego. Nie znam tej marki, nie wiem, co to jest, no ale każdy krem, który jest mocno nawilżający, taki właśnie treściwy, nawadniający, to jest coś dla mnie. I powiem Wam, że też spoko, że właśnie taki krem był w kalendarzu, dlatego że taki nawadniający, nawilżający krem tak naprawdę nadaje się do każdego rodzaju cery, czy tej tłustej, czy mieszanej, czy suchej, czy bardzo, bardzo suchej, więc nie mamy tak, że wiecie, krem na przykład do bardzo suchej skóry, a nie wiem, mam bardzo tłustą skórę, czy na odwrót, więc spoko. No więc co, w sumie tak podsumowując cały ten kalendarz, powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona i jestem dużo bardziej zadowolona z tego kalendarza niż z Sephory z tamtego roku. To raz, dwa, że w ogóle udało mi się ten kalendarz kupić w naprawdę dobrej cenie, bo tak dla przypomnienia dałam za niego chyba 319 zł, ja go kupiłam wtedy na Black Friday i wtedy była jakaś promocja z promocji, jak to wiecie, jak to na Black Friday. A w sumie sama szczoteczka z Foreo, tak sobie patrzyłam na stronie, no to tak 350, 390 zł ta mini stoi, więc jakby wszystko to, co jest w tym kalendarzu, było w cenie samej szczoteczki, a naprawdę dużo fajnych rzeczy. Pomadka była, wiecie, w pięknym kolorze, nic nie było takiego poza tymi rzęsami, ale tak jak mówię, ja tych rzęs nie używam, może też spróbuję, może przetestuję. Wszystko bardzo trafione, bardzo mi się podobało, właśnie wszystko takie neutralne, że do każdego rodzaju cery, do każdego typu urody. Bardzo mi się podobał ten kalendarz, więc jestem bardzo zadowolona. No i tak, kochani, więc zabieram się za makijaż, zabieram się za szykowanie do Wigilii. Jakiś strój w ogóle, powiem Wam, że nawet nie wiem, co ubiorę. Jest 13 godzina, za 2 godziny wychodzimy i ja nawet nie wiem, co ubiorę, ale myślę, że może postawię na jakąś sukienkę, to będzie takie bezpieczne, coś takiego, gdzie wiecie, zamaskuję brzuch <laughs> i nie będzie widać ilości pierogów w moim brzuchu. Robię makijaż, przebieram się i potem Wam już się pokażę gotowa na wyjście na Wigilię. Dobra, słuchajcie, ja już jestem prawie gotowa, jeszcze nakładam krem na ręce, mam tak suche ręce, wiecie, gotowanie, co chwilę przemywanie rąk. <laughs> Czasem nawet jak robiłam ciasto i wiecie, coś tłustego robiłam, to myłam ręce płynem do naczyń, żeby szybko ten tłuszcz zszedł z dłoni. Niestety czasem mydło nie chce domyć takich tłustych rąk. <laughs> Powiem Wam, że fajny jest ten krem. To też jest ten krem z kalendarza, ta Ahava. To jest ten kremik. Bardzo fajny. On też zostawia jakby taki silikonowy film na dłoniach, ale to nie jest tłuste, jest tylko taki przyjemny, takie przyjemne, gładkie dłonie po prostu po tym są. Dobra, pokażę Wam mój outfit, najpierw Wam powiem, co mam na twarzy. A, właśnie, chciałam Wam coś pokazać, bo też w kalendarzu były te takie, jak to się nazywało? Rose Pearl Glow Drops. I też kilka z Was mi pisało, że miałyście, znaczy macie ten kalendarz z Zalando. I właśnie nie za bardzo wiedziałyście, do czego to służy. Ja dzisiaj to użyłam po raz pierwszy i użyłam to jako taką rozświetlającą bazę. I wydaje mi się, że to też jest taka rozświetlająca baza i powiem Wam, że <clears throat> bardzo fajnie to wygląda. Na to nałożyłam podkład z Nam. Bardzo ładnie się kleił w ogóle jakby tej rozświetlającej bazy. Nie ma takiego efektu, wiecie, błyszczącej, świecącej bombki, czy takiej, jak ja to zawsze czasem mówię, spoconej skóry na twarzy. Zobaczcie, nawet jakieś słoneczko dzisiaj wyszło, dosłownie przed minutką. Odpaliłam tutaj wszystko, patrzę, słońce wyszło, więc od razu jakoś tak przyjemniej się zrobiło. Ale powiem Wam, że bardzo, bardzo fajne to jest, więc jeżeli macie ten kalendarz, to jako baza rozświetlająca ekstra. Oko pomalowałam standardowo tym cieniem też z kalendarza i to jest dokładnie taki sam makijaż oka, jaki Wam pokazywałam. Co to było, jakieś Get Ready With Me? Już teraz nie pamiętam, ale teraz we Vlogmasie robiłam taki makijaż i kreskę zrobiłam tym nowym eyelinerem z Kiko, który Wam przed chwilą pokazywałam, rozpakowując kalendarz, to ostatnie okienka. Powiem Wam, że dziwnie mi było, tak jakby troszeczkę inaczej trzyma się eyeliner, który jest w pisaku, a inaczej trzyma się ten taki właśnie jakby z pędzelkiem, ale nawet ta kreska tak ładnie wyszła, jakoś tak mam wrażenie, że bardziej precyzyjnie maluje się tą kreskę. Może to kwestia ułożenia dłoni, zależy jak komu jest wygodniej, no ale jakoś tak nawet to ładnie wyszło i nawet równo mi wyszły te kreski. Bronzer, rozświetlacz, róż dzisiaj też z paletki, więc nic nowego. I słuchajcie, czasem mnie pytacie, ale fajna pomadka, co masz na ustach i tak dalej. I ja z reguły, słuchajcie, albo na ustach mam Charlotte Tilbury, to jest Pillow Talk, ale na co dzień i w 90% moich vlogów to jest po prostu ta pomadka z Nivei. Uwielbiam ją, ona, zobaczcie, ma taki ciemny kolor, ona jest jakby Blackberry Shine i ona robi takie fajne usta. Zobaczcie, przepiękny kolor, pasujący do każdego makijażu, przy okazji nawilżenie, wiecie, jakaś taka ochrona na ustach, no bo jest to ochronna pomadka. No i zawsze się właśnie mnie pytacie, co to jest, a to właśnie to. Włosy tylko, słuchajcie, wysuszyłam delikatnie, podwinęłam na szczotce już wcześniej, widzicie, od zakładania za ucho. Robi się mi taka fala. Powiem Wam, że mocno się zastanawiam, czy jednak nie pójść do fryzjera i nie zrobić sobie tego takiego boba, a z drugiej strony nie wiem, ale wiecie, jak to ja. <laughs> Muszę najpierw po prostu przeanalizować, moja decyzja musi nabrać mocy urzędowej, nim ją podejmę, jeśli ją w ogóle podejmę. Ale ta długość też jest ok, ale już wiecie, po prostu już widać, że to nie jest bob, tylko to już są takie po prostu trochę dłuższe włosy, a marzyłby mi się taki bob bob, więc zobaczymy. No paznokcie idealnie pasują do dzisiejszego outfitu. To są te moje paznokcie świąteczne, właściwie świąteczno-sylwestrowe, Brokatowe, super mi się je nosi. Powiem Wam, że to była naprawdę dobra decyzja. Dzisiaj, jeżeli chodzi o biżuterię, to postawiłam na takie bardziej złote dodatki, czyli te moje kolczyki urodzinowe od Michała. I też dostałam kilka zapytań, bo też wiem, no nie każdy ogląda wszystkie moje filmy, nie wszystkie vlogi. To są kolczyki ze sklepu Yes. To nie jest złoto, to jest pozłacane srebro, ale powiem Wam, że miałam kiedyś taki wisiorek właśnie chyba w komplecie z kolczykami i to też było pozłacane srebro z Yes i uważam osobiście, że chyba nie ma lepszego pozłacanego srebra niż właśnie ze sklepu Yes, bo ja się w tym myłam, kąpałam, dopóki w sumie nie zerwałam tego łańcuszka. Chodziłam w tym non-stop i nawet, wiecie, nie schodziło to złoto, nie przebijało to srebro nawet gdzieś tam na rogach. Naprawdę jakościowo mają super tą pozłoconą biżuterię, więc <clears throat> wiecie, czasem nie warto po prostu przepłacać za złote kolczyki i to już nawet nie chodzi o kwestię ceny, ale ja w moim roztargnieniu i to, że potrafię po prostu non-stop coś gubić, podejrzewam, że taki drogi złoty kolczyk potrafiłabym niestety zgubić. Zostawiłam tylko tą bransoletkę z Pandorki, tą z tym takim gold rose zapięciem, no i z tym charmsem, to jest kłódeczka i <clears throat> kluczyk. Słuchajcie, cały czas gdzieś tam ta chrypka mnie męczy, jak dłużej mówię. No wiadomo, no obrączka, <laughs> pierścionek zaręczynowy, ale też wyciągnęłam taki mój złoty zegarek, to jest Timex, chyba też Timex, on ma tak dookoła tarczy cyrkonie i stwierdziłam, że do tego dzisiejszego takiego wigilijnego outfitu smartwatch może średnio będzie pasował, chociaż ja z reguły, wiecie, mam to gdzieś, <laughs> że tak powiem, ale stwierdziłam, że dawno go nie miałam i to też był mój prezent chyba na 30 urodziny od Michała, jak dobrze pamiętam, więc tak dawno go nie nosiłam. No i ja, słuchajcie, dzisiaj mam taki czarny outfit, więc w sumie taki typowo świąteczno-wigilijny. Mam na sobie sukienkę z Reserved, no czarne rajstopy, wiadomo. Sukienka jest z Reserved i ja już ją kupiłam chyba 2 lata temu, jak dobrze pamiętam. I to jest ten krój sukienki takiej marynarkowy, czyli mamy tutaj, wiecie, jakby dwurzędowe zapięcie, w pasku jest paseczek, tu mamy takie jakby kieszonki, to jest imitacja, tu kieszonek nie ma, zakładany taki kołnierzyk typowo jak w marynarce, takie bufiaste rękawki, te rękawki są też takie o do łokcia. Bardzo fajna sukienka, powiem Wam, że bardzo lubię tego typu sukienki, ponieważ one pasują moim zdaniem na większość okazji. Czy na Wigilię, czy na święta, czy na imprezę, bo ja też często w tej sukience chodzę właśnie na imprezę, to jakieś szpilki i mam też super stylówę. Często też do tego właśnie robiłam czerwone usta, ale stwierdziłam, że dzisiaj to jest bez sensu, ponieważ no wiadomo, w Wigilię głównie się je, więc zaraz tą pomadkę pewnie bym zjadła i się w ogóle zastanawiała i stresowała, czy gdzieś mi się coś nie rozmazało. No więc ja tak wyglądam. Tak wygląda ta sukienka z tyłu, także bardzo ładnie. Michał powiedział, że elegancko i sexy, więc <laughs> tak jak mówię, sukienka na każdą okazję. No buty za chwilę ubiorę, już to Wam nie pokazuję, bo nie jest to jakby taki cały outfit imprezowy, jak zawsze, że z torebką i z butami Wam pokazuję ze wszystkim.
Bo wiadomo, że w domu na Wigilii będą do tej sukienki kapcie i nic więcej. No, dobrze, że przynajmniej ta pogoda się tak poprawiła. Mam nadzieję, że do momentu naszego wyjścia z domu i dojazdu do teścia ta pogoda będzie nam towarzyszyła ładna, nie będzie znowu takiego deszczu, że zaraz wiecie, każdy włos w drugą stronę i w ogóle. No, więc ja tak wyglądam i my się, słuchajcie, zbieramy, ale przede wszystkim kończąc ten vlogmas, kończąc dzisiejszego vloga, zobaczcie tego vloga w pierwszy dzień świąt, wrzucę oczywiście o 7 rano do porannej świątecznej kawki, więc kochani, życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze, dużo spokoju, dystansu do tego, co się dzieje wokół nas, gdzieś bliżej czy dalej. Życzę Wam tego, żebyście spędzili ten czas rodzinnie, z uśmiechem, wesoło. Życzę Wam też fajnych prezentów, żeby Was te prezenty cieszyły, które dostaniecie. Koniecznie w komentarzach pochwalcie się, jak spędziliście święta, czy dostaliście fajne prezenty. I pamiętajcie o tym, że największym, najlepszym prezentem i takim prezentem, który zawsze mnie cieszy, to jest wspólny czas z rodziną. Aż się wzruszyłam, słuchajcie, wiecie, że ja to jestem taki człowiek wzrusz. <laughs> Także tak, także trzymajcie się ciepło. Dzięki, że byliście ze mną w tym vlogmasie. Przepraszam jeszcze raz, że jakby te filmy nie były codzienne, ale starałam się, walczyłam z brakiem właśnie czasu, więc mam nadzieję, że mimo wszystko miło spędziliście ten przedświąteczny czas ze mną, trochę też z Michałem. No i widzimy się w kolejnym filmie, może coś jeszcze nagrywam przez święta. Myślę, że kolejny film to będzie trochę taki weekly vlog, dlatego że jutro też mamy dość ciekawe plany i myślę, że szybciej zobaczycie na Instagramie, co to są za plany, które już gdzieś tam od dłuższego czasu chcemy zrealizować, ale w końcu stwierdziliśmy, dobra, robimy to. Więc myślę, że na Insta będzie to bardziej takie, wiecie, na bieżąco, a tu w następnym vlogu właśnie zobaczycie, co wymyśliliśmy. <laughs> Także trzymajcie się ciepło jeszcze raz, kochani, wesołych świąt i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!